Cześć, siedzę sobie dalej w domu, więc dzisiaj możemy poodpowiadać troszkę na pytania z Waszych komentarzy. Nie jest tego dużo, więc powinno nam to szybko zejść, ale najpierw chyba znajdę sobie lepsze miejsce, bo tutaj mnie strasznie razi. Tu będzie lepiej. Zaraz zobaczymy te komentarze. Jest ich kilka, ale lecimy, więc tak. Pan Bodzio zaciera ręce, myśląc o moim poradniku. Więc mam już fajnie zrobioną rozpiskę, zrobiłem już troszkę grafik, jeżeli chodzi o to, jak mają wyglądać miniaturki.
Tangosi Mualtin.
I zaraz Wam zresztą pokażę. A kiedy to nakręcę, no nie wiadomo kiedy, bo różnie z czasem bywa. Wojciech pyta, czy to miejsce, w którym ostatnio nagrywałem vloga, to jest zakład produkcyjny. Tak, to jest miejsce, w którym pracuję. To jest taka mała rodzinna firma, więc mogę się tam czuć prawie jak u siebie i mogę się tam pojawiać w nocy, gdy jest wszystko zamknięte, jeżeli potrzebuję. Kiedyś były takie salony duże, gdzie stały pinballe, stoły do air hockey'a i tak dalej. Jest tego już troszeczkę mniej. No nad Polskim Morzem dalej jest. W każdym razie jestem podwykonawcą właśnie jednej z takich firm. Jest taka firma jednym z moich klientów i tam właśnie zajmuję się niektórymi rzeczami związanymi w mniejszym lub większym stopniu z oprogramowaniem.
Co to było za trzecie pytanie?
Trzecie pytanie. Przemek się pyta, czy jest jakiś prosty sposób, aby się dostać do parownika w BMW E87, żeby potraktować go środkiem sprayu. Sprawa wygląda w ten sposób, że nie wiem, ale się wypowiem. W każdym razie zazwyczaj w małych autach jest problem, żeby się dostać do czegokolwiek. Nie jest to zasada, ale jest to taki trend. Tam się walczy o każdy centymetr miejsca. W BMC było strasznie ciasno, tam było bardzo dużo miejsca pod maską zostawione na te sześciocylindrówki, te rzędowe sześciocylindrówki, czyli silniki, które nie zajmują mało miejsca, bo jest 6 cylindrów w rzędzie, nie tak jak V6. W każdym razie, jak się dostaniecie pod auto, można się podpiąć właśnie do tego odpływu i tam sobie siłą wstrzyknąć piankę, czy jakikolwiek inny środek macie, to sobie tam pożrę, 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 a później to jakoś spłukać. Oczywiście nie jest to rozwiązanie idealne, najlepiej byłoby to wyjąć, obejrzeć, wyczyścić drugi raz, więc tutaj no, lecimy na ślepo, będziecie musieli sprawdzić, czy się udało, czy nie udało na podstawie, nie wiem, zapachu chyba. No ale jest to zawsze jakaś metoda lepsza niż żadna.
Tatuś, to jest w Polsce.
To jest Porsche? Jakie to jest Porsche?
Polsce Panamera 1.
Porsche Panamera 1. To jest Porsche Panamera 1. Luki RC przesyła mi linka do fajnego projektu, bo widział tam Raspberry Pi u mnie i spojrzałem na ten filmik, spojrzałem też na to forum. Jak będę miał więcej czasu, haha, to się w to zagłębię, bo tematyka jest fajna.
Bajeczka, bajeczkę, bajeczka.
Planowałem już robić jakiś CAN-BUS hacking. Planowałem już robić jakiś CAN-BUS hacking, mam jakąś drobną rozpiskę tego, co chciałbym poruszyć. To jeszcze w BMC chciałem nakręcić, ale BMK sprzedałem, przesiadłem się na Golfa i BMK już miałem rozpracowaną, Golfa jeszcze nie mam, tam jest dużo więcej tych sieci, bo jest chyba 3 albo 4 niezależne szyny CAN-busowe.
W każdym razie dzięki za tego linka, na pewno się przyda. W wolnych chwilach będę sobie patrzył, co tam jest fajnego. Zbigniew Guzek pozdrawia, również pozdrawiam, życzę zdrowia. I Majfa, zdróweczka, bo to najważniejsze. Majfa to jest mój kolega, który ma kanał z grami, także jeżeli chcecie mu zrobić niespodziankę, możecie tam wejść do niego i zasubskrybować albo zostawić mu jakiś głupi komentarz, to się na pewno ucieszy. Dobra, to dzisiaj chyba tyle w pytaniach. A nie, czekajcie, coś jeszcze miałem, zagadkę miałem. Zagadka jest taka, wszystkie moje filmy nazywam według pewnego schematu, czyli mamy ten z vlogiem, ten z kalibracją szyberdachu i tak dalej. O, tu się schowam teraz przed młodym. Zagadka jest taka, skąd moja inspiracja takimi tytułami, w sensie gdzie jeszcze były takie tytuły? Takie mam ja do Was pytanie. A Was oczywiście zachęcam do zostawiania swoich pytań tutaj w komentarzach pod filmem, a w sumie pod wszystkimi filmami. I tak to wszystko moderuję, więc i tak to czytam. Jak są jakieś fajne pytania, to będę kręcił takie Q&A jak dzisiaj. Dzisiaj kolejny próbny format, nie? Zobaczymy, czy to się sprawdzi. No to nic, zdrowia Wam życzę. Idę do młodego. Na razie, hej.